O, a tutaj taka sytuacja. Ktoś wyrzucił wózki dziecięce. No, ktoś wyrzucił wózki dziecięce nad wodą, a później ludzie się dziwią, że jak przyjdzie duża woda, to niesie ze sobą jakieś dziwne materiały, na przykład wózki dziecięce. No cześć, siemanko, witajcie, witajcie ponownie na kanale PoznajKrajtv. Witam stałych widzów, ale też i tych nowych, którzy pierwszy raz zawitali na kanał. Słuchajcie, dzisiaj kontynuacja 1000 miejsc Polski. Ja już przejechałem około 60 km. No, wyłączyłem auto, wyłączyłem klimę, otworzyłem szyby, ale jest duchota. 26 stopni tutaj w Beskidach. Zajechałem oczywiście w moje ulubione miejsce na trasce. Kawka, jak widzicie, zaopatrzona w aucie. Kawka domowa. O co chodzi? Jeżdżę teraz innym autem. Wcześniej jeździłem Volkswagenem, teraz jeżdżę, później jeszcze jeździłem Octavią przez chwilę. No a teraz jeżdżę, słuchajcie, Kiją. Nową Kiją, nową Kijanką. W tej chwili przejechałem niecałe 4000 km. No, zrobiliśmy sobie takiego mini tripa po Europie w ostatnim tygodniu. Także te kilometry się nabiły. Na razie jestem zadowolony z auta. Wszystko działa perfekcyjnie, bez zarzutu. W ogóle ci asystenci jazdy są tak doprecyzowani w tym samochodzie, że naprawdę, słuchajcie, dobrze, że jest ten przypominacz, trzymaj ręce na kierownicy, bo inaczej to w zasadzie byłaby całkowita nuda w samochodzie podczas jazdy. No wszystko praktycznie to auto robi za kierowcę. Wiadomo, trzeba zachować czujność, no i to hamowanie też jest wymagane od kierowcy, bo auto może tylko zahamować awaryjnie, nie? Na wypadek jakiejś tam, no, wypadku. Ale porusza się praktycznie samo po drodze. No dobra, starczy tego zachwalania. Ja, słuchajcie, robię teścik po polskich drogach też, oczywiście na spalaniu. Nie mogę wejść powyżej 5 litrów na 100 km spalania. Tutaj jest silnik 1.5, benzyna, 160 koni, oczywiście turbo doładowany. No nie mogę na razie zrobić powyżej 5 litrów spalania na 100 km. Oczywiście po mieście robię to bez problemu, ale jak jadę gdzieś w trasie, to auto pali poniżej piątki.
Nie wiem, sprawdzałem też manualnie, czy nie oszukuje mnie komputer, no ale nie, okazuje się, że też wskazania są perfekcyjne co do spalania. Także no bardzo fajnie, bo specyfikacja podaje, że poniżej 6 to nie ma szans w takiej jeździe tutaj, kurczę, mieszanej. Dodam, że przejeżdżałem przez Kraków, nie? No i mam w chwili obecnej 4,7 spalanie. Mogę to nawet Wam pokazać, żeby nie było. No dobra, zobaczcie, załączam stacyjkę. Moment, moment, niech się uruchomi to wszystko. No i zobaczcie. Przejechałem 68 km. Mam 4,6 spalanie. Jechałem trochę przez Kraków, no a resztę no to Zakopianka, nie? Na razie wychodzi 4,6. Dodam, że jechałem pod górę, bo wiadomo, że Kraków leży w dolinie, więc to spalanie też jest no, <laughs> raczej wyższe. Z powrotem będzie pewnie jeszcze niżej. No ale to co, chyba dobrze, skoro człowiek dużo podróżuje, to jak najbardziej wskazane jest auto, które mało pali, nie? No, fajnie, że też tutaj w tym silniku mam 160 koni, no bo jak trzeba kogoś szybko wyprzedzić, to wtedy jest, wiecie, dużo bardziej bezpiecznie, bo jak się wdusi, no to momentalnie osiąga się prędkość, no nie powiem jaką, <laughs> ale bardzo dużą, więc to wyprzedzanie jest naprawdę, naprawdę bardzo fajne, szybkie i bezpieczne, nie? Bo można szybko kogoś wyprzedzić i się za chwilę schować na swój pas, tak żeby było bezpiecznie dla wszystkich. No ale starczy może tej motoryzacji, bo wiem, że kanał oglądają nie tylko mężczyźni, ale również i kobiety. No a kobiety, wiadomo, mają trochę inne zainteresowania niż mężczyźni. I za chwilę idę w moje ulubione miejsce zobaczyć, jak wygląda sytuacja. No bo słuchajcie, tydzień temu kręciłem film o tym, jak w Małopolsce powstała burza błyskawiczna. Pozalewało bardzo dużo terenów, bardzo dużo posiadłości i chciałem też sprawdzić, jak wyglądała, pokąd sięgała woda tutaj, gdzie przyjechałem, no bo woda już zeszła. Jak wiecie, powódź błyskawiczna, no to trwa błyskawicznie, tak? 2-3 godziny woda podnosi swój stan o 4-5 metrów, po czym wraca do koryta. No słuchajcie, jestem jak zwykle gdzie? Nad Rabą, w okolicy Lubnia, moje ulubione miejsce, po drodze zawsze tu zajeżdżam. Zobaczcie, no sytuacja kilka dni po błyskawicznej powodzi, nie ma praktycznie śladu, nie? No tutaj rzeka Raba nie dostała aż tyle wody, co inne rzeki wpadające do Wisły, tam w okolicy Bielsko-Białej, miejscowości Czechowice-Dziedzice, Skawina. Także jest tutaj bardzo, bardzo spoko. Ja jeszcze zejdę Pod most obejrzę sytuację, pokąd sięgała ta woda wcześniej, bo bardzo mnie to interesuje, a tutaj nie byłem, jak trwała powódź. Z drugiej strony sytuacja wygląda tak. Woda jeszcze ciut, ciut jest mętna, ale naprawdę już ta jej klarowność jest na dobrym porządku. Jak wyszedłem z auta, to zrobiło się naprawdę bardzo przyjemnie. Jest taki lekki wietrzyk. No, prawdziwe lato już mamy, nie? Jest czerwiec. Czerwiec, prawdziwe lato. Ptaki śpiewają, wszystko się zazieleniło. Chodzi się w krótkich spodenkach, zobaczcie, o, w krótkim rękawku. Także witaj lato, jeszcze tej wiosny. O, a tutaj taka sytuacja. Ktoś wyrzucił wózki dziecięce. No, ktoś wyrzucił wózki dziecięce nad wodą, a później ludzie się dziwią, że jak przyjdzie duża woda, to niesie ze sobą jakieś dziwne materiały. O, na przykład wózki dziecięce, opony. Ja widziałem beczkę 200-litrową, pomijając już ten fakt, że widziałem dziesiątki, jak nie setki butelek plastikowych płynących dużą wodą, no to tak to wygląda. A zobaczcie, jestem właśnie tutaj nad brzegiem Raby, tuż przy moście, na którym przed chwilą stałem. No było trochę wody, nie? Widać to po tych krzaczorach zalanych. Jakieś 2 metry było tutaj wody, więc niedużo jak na taką rzekę, bo taka rzeka potrafi przybrać nawet 9 metrów w przeciągu kilku zaledwie godzin. Także tutaj sytuacja była jeszcze wtedy <clears throat> pod kontrolą. O. Chyba mnie widać. Słuchajcie, sytuacja zaczyna się komplikować. Zbliżyłem się pod Tatry. Tutaj miałem taki główny cel. Mam taki główny cel.